29 listopada. Jedyny środek oczyszczający sumienie, który przez Ducha Wiecznego ofiarował siebie samego bez O ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. List do Hebrajczyków 9:14. Oto żyjemy w nowoczesnych czasach, w epoce internetu, smartfonów, podróży kosmicznych i przeszczepów serca. A nasz problem jest fundamentalnie taki sam jak zawsze. Nasze sumienie potępia nas i sprawia, że czujemy się nie do zaakceptowania przez Boga. Jesteśmy oddaleni od Boga, a nasze sumienia dają tego świadectwo. Możemy się okaleczyć, możemy wrzucić nasze dzieci do świętej rzeki albo przekazać 1 000 000 złotych organizacji charytatywnej. Możemy usługiwać w jadłodajni dla ubogich lub poddać się setkom form pokuty lub samookaleczenia, a rezultat będzie taki sam. Skaza pozostaje, a śmierć przeraża. Wiemy, że nasze sumienie jest skażone. Nie z powodu tego, co na zewnątrz, jak dotykanie zwłok, brudnej pieluchy czy kawałka wieprzowiny. Jezus powiedział, że to, co wychodzi z człowieka, kala, a nie to, co wchodzi. Marka 7, od 15 do 23. Jesteśmy skażeni przez postawy takie jak pycha, użalanie się nad sobą, zgorzkniałość, pożądliwość, zazdrość, chciwość, apatia i strach. Jedyną odpowiedzią w czasach współczesnych, jak i w każdym innym czasie, jest krew Chrystusa. Kiedy odzywa się twoje sumienie i potępia cię, dokąd się zwrócisz? Hebrajczyków 9:14 daje ci odpowiedź. O ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Odpowiedź brzmi: zwróć się ku krwi Chrystusa, jedynego oczyszczającego środka we wszechświecie, który może dać ci ulgę w życiu i pokój w śmierci.